Panie profesorze, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pacjentów Moje Nerki wystąpiło do ministra zdrowia z prośbą o zmiany w programie leczenia lekowym leczenia aHUS.
Tak naprawdę to jest wniosek o bardzo niewielką zmianę w zapisach programu, ale mającą fundamentalne znaczenie dla życia i bezpieczeństwa pacjenta, u którego wykrywamy tą bardzo rzadką chorobę. Dlatego, że chodzi o to, aby można było podać lek wcześniej, wtedy, kiedy jeszcze nie doszło do całkowitego uszkodzenia czynności nerek i można tą chorobę odwrócić. Tutaj decydują godziny, a właściwie nawet dni, ale wiadomo, że jeśli lek poda się w ciągu 7 dni, czyli rozpozna się chorobę i zacznie leczyć, to wtedy jest bardzo duża szansa na odzyskanie czynności nerek. Natomiast jeśli się zrobi to później, taki pacjent będzie do końca życia dializowany, czy kiedyś może uzyska przeszczepienie nerki. Natomiast jego nerki nie podejmą już czynności, a również wzrasta bardzo śmiertelność pacjentów, bo to jest choroba śmiertelna. Jeśli ona nie jest leczona, u większości pacjentów prowadzi do śmierci.
Co należałoby tutaj zmienić, jeżeli chodzi o diagnozowanie i leczenie chorób nerek?
Na pewno chcemy przede wszystkim, żeby była większa świadomość, że choroby nerek są poważnymi chorobami, że zwiększają wielokrotnie śmiertelność pacjentów, ryzyko różnych innych powikłań, między innymi chorób sercowo-naczyniowych i bardzo skracają życie. W związku z tym chcemy zwiększyć świadomość w społeczeństwie. Drugie, chcemy zwiększyć możliwość wczesnego wykrywania chorób nerek. I tu mamy wiele dobrych zmian, dlatego że wprowadzenie choćby oznaczania wskaźnika albuminowo-kreatyninowego do zakresu badań w medycynie rodzinnej spowodowało, że zaczęto się interesować wczesnym wykrywaniem chorób nerek. Także myślę, że na te dobre skutki tych zmian poczekamy oczywiście troszkę. Natomiast już o chorobie nerek zaczęto mówić. Myśmy byli, tak można powiedzieć, reprezentowaliśmy lekarzy zajmujących się poważną chorobą, natomiast na pewno ta specjalizacja czy specjalność nie była doceniana. Natomiast w tej chwili o chorobach nerek się mówi. Mówi się w kontekście również nowych leków, które okazały się być niezwykle skuteczne w zapobieganiu postępowi chorób nerek.